Baśnie z Podbeskidzia Śląskiego zebrał i ułożył ksiądz Emanuel Grim. Rajka na Ochodzitej. Rozdział dziesiąty, jedenasty i dwunasty. Kościelny sprytny człowieczek niech okapki zbiera z świeczek, aby zaś się nie zepsuły, niech wraz leje z nich wirguły. A co mu się uda snadnie, niech szatkę z kościoła skradnie, co ksiądz pod kielich podkłada, a na wszystko będzie rada. Już raz szatana wyzwałem, gdym miał wirguł z korporałem, lecz że bez święconej wody, bez celu były zawody. W Wielki Czwartek, w Wielki Piątek lejmy krzyż z okapków szczątek, co okapują ze świec, tylko klątwy trza się strzec. Bo gdy klątwę ktoś wyrzecze, próżno czekasz, biedny człecze, krzyż będzie bez mocy sił, choćbyś nim o skały bił. Ty się nie śmiej jako głupi, za twój śmiech nikt cię nie kupi, to nie żarty ani bajka, wiesz gdzie w Ochodzitej rajka? Tam jest wejście do pieczary, gdzie smok skarbów strzeże stary. Wchodu do niej nikt nie zgadnie. W tej pieczarze mówią na dnie złoto, srebro i klejnoty, drogi kamień, proszek złoty, wszystko to znieśli zbójcy do naszej śląskiej granicy. Dawne, dawne to są dzieje, dziś się lada młodzik śmieje. Dawniej na Śląska granicy rozsiedli się rozbójnicy na Śląsku, w Polsce, Słowaczy, mord, grabież, drogi ich znaczy, znosili wszelkie zdobycze, klejnoty, złoto zwodnicze, a nawet kościelne sprzęty gromadził ród ten przeklęty. I w Ochodzitej je chował, aż gorzał od nich skał pował. O skarby każdy zbójów zazdrosny, gdy doczekali się nowej wiosny, co rok schodzili się wszyscy razem, by się ucieszyć skarbów obrazem, a kiedy wszyscy napaśli oczy, w dół się spuszczali z górskiej uboczy. I z wiosną przyszedł zbój ostatni, szatan uwikłał go w swej matni, bo gdy na próżno czekał tygodnie, na myśl mu przyszły spełnione zbrodnie. By nie być czarta poniewierką, powiesił się na starym świerku. Na Ochodzitej tam rokrocznie, skoro się z wiosną życie rozpocznie, świerki i smreki, brzymy, sosny grają przeciągle marsz żałosny. A wiatr im śpiewa też do wtóru, gdy czarne chmury płyną górą, wtedy to skarby zamigocą i człek nie jeden przyjdzie nocą, bo może mu się czasem uda zobaczyć skarbów ognie cuda.
Raz w roku pogodną nocą, gdy gwiazdki w górze migocą, a po niebie księżyc płynie, cisza kładzie się w dolinie, Ochodzita pstrzy, by świeca, tak ją miesiączek oświeca. Gdy zaświeci prostopadle, widzisz wszystko, by w zwierciadle, same srebro, same złoto, byś sięgnął z wielką ochotą, ale smok tych skarbów strzeże, co z diabłem zawarł przymierze. Kto diabłu nie sprzeda duszy, skarbów nie tknie i nie ruszy. Ale dusza nie byle co, próżno diabli sidła klecą, niech na wieki skarby suszą, nie jarmarczę moją duszą. Tobie daję ku rozwadze, nie zachęcam i nie radzę, sam zaś fortelu się chwycę, przyniosę wielkie nożyce, w święconej wodzie zanurzę i zastawię sidło w dziurze. Gdy smok wyjrzy, to się zrani, załamie się spryt szatani i smok i debą uciecze, wtem bierz skarby, człowiecze. A widzisz szczyt Ochodzitej, w mgielne pielesze spowity, hen tam nad granicą? O nim są ludowe baśnie, że nim księżyc w pełni zgaśnie, ujrzysz skarbów lico. A skarby widziałeś sam? Duszę za to moją dam. Na własne oczy widziałem, gdy byłem chłopakiem małym, nieboszczyk Kuba z koryta dali się patrzeć do syta. A co widziałeś? Opowiedz. Tam, gdzie ostatni jałowiec, w skale są jakieś okienka, z nas każdy przy jednym klęka i patrzymy. Mnie w gardle lęk dławi nieme, bo widzę coś, nie wiem co to, coś się błyszczy niby złoto, patrzę dalej, dwoje oczy. To na mnie patrzy drak smoczy i zbliża się do okienka, we mnie serce z trwogi pęka, jak nie krzyknę, jak nie skoczę, dziś jeszcze widzę te oczy. Niesamowite oczyska, by czarcie, gdyś spojrzał z bliska, nie wiem, co się dalej stało, musiałem cierpieć niemało. Kuba mi wciąż pod nos dawał, żem mu ukradł szczęścia kawał, bo już po skarb sięgał ręką, gdy krzyknąłem pełen lęku i zniknęło srebro złoto za tą ciemną skalną grotą. I cóż dalej? I nic dalej. Wciąż żyję w dziwnym zapale, że to złoto zdobyć muszę, bym miał debłu sprzedać duszę. A skarby bierz, by puchy piesz i kładź za pazuchę, bo skarby te kruche, za pazuchą coś zostanie, możesz śmiało liczyć na nie.
W dłoni albo w kieszeni na dziwa się przemieni, na piasek i na gąski, i na muł bagien grząski. Nie patrz na lewo, ni na prawo, skończyć by się mogło krwawo, bo deboł nie zna, co to żarty, w obronie skarbów uparty. I licz spokojnie, jeden, dwa, trzy. Bo kiedy czarne chwile upatrzy, gotów zamienić w kłapoucha, kto jego pokus nie usłucha. A były takie wypadki, choć słych o tem chodził rzadki, że czart do psot zawsze skory ludzi przemieniał w potwory. Wszystkich więził w skalnej grocie, by trzymali straż przy złocie, by pokutne lali łezki, skarbów strzegli, by te pieski. A nikomu się nie zwierz, bo szatan by dziki zwierz, co duszę rozszarpać pragnie, by to niewiniątko i jagnię, więc lepiej od debła z dala, sąsiedztwo go rozzuchwala. Gdy się dobiera do łona, to krzyż święty go pokona, święcona woda odpędzi, by jeża zapach żołędzi. Tego się, bracie, dzierż, by roli pulchny perz. A gdy weźmiesz mało, wiele, ja to na równo podzielę, tobie cosi i mnie cosi, od nędzy nas to wyprosi, bez obawy głodu, nędzy, żyć będziemy z tych pieniędzy.